Dziękujemy bardzo, że mam możliwość wraz z Wami wszystkimi dzisiaj w tej szkole upamiętnić te patriotyczne wydarzenie poświęcone naszej ojczyźnie. To rocznica symbol miłości do ojczyzny, walki o wolność, symbol wiary i zwycięstwa. Oddaję szacunek symbolom narodowym, oddajemy go wszystkim Polakom, tym, którzy odeszli walcząc o naszą wolność. Wykazali postawę patriotyczną. Brackim powiedzeniem przekazujemy wszystkim zgromadzonym na dzisiejszych uroczystości. Jeśli chcesz trafić do celu, mierz zawsze wyżej.
Naród, który nie szanuje swej przeszłości, nie zasługuje na szacunek teraźniejszości i nie ma prawa do przyszłości. Słowa marszałka Piłsudskiego, wypowiedziane tak dawno, pozostają jakże aktualne i dziś. W obliczu trwającego konfliktu za wschodnią granicą Polski na Ukrainie, a także dramatycznych wieści z Bliskiego Wschodu, wydaje się jeszcze bardziej ważna troska o przeszłość i wynikająca z niej nauka na przyszłość. Moje serdeczne gratulacje zatem dla inicjatorów i koordynatorów konkursu wiedzy historycznej. A Wam, drodzy młodzieży, przyjaciele, serdecznie gratuluję uczestnictwa i wspaniałych prac.
Cieszymy się niezmiernie, że szkoła, która jest szkołą mundurową, jest właśnie tę tradycję kultywuje. Jest to dla nas wielki zaszczyt, radość i duma.
Narodowe Święto Niepodległości to dla Polaków jedno z najważniejszych świąt państwowych. Po 123 latach zaborów, niewoli zaznaczonej walką, cierpieniem i wysiłkiem wielu pokoleń Polek i Polaków, nasz kraj odzyskał suwerenność. Podczas dorocznych obchodów 11 listopada czcimy pamięć tych, którym zawdzięczamy własne państwo, którym udało się podnieść kraj z ogromnych zniszczeń I wojny światowej, stworzyć warunki rozwoju ekonomicznego, modernizacji gospodarczej i cywilizacyjnej.
Czy widzisz te grunty na szczycie? Tam wróg twój się kryje jak szczur. Musicie, musicie, musicie za kark wziąć i strącić go z pniów. I poszli szaleni zażarci, i poszli zabijać i mścić. I poszli jak zawsze uparci, jak zawsze za honor się bić.
Ja jestem pod dużym wrażeniem, że można było pogodzić naukę, można było pogodzić te elementy historyczne i patriotyczne. I tak jak tutaj jesteśmy w trzech, że tak powiem, klasach mundurowych, bo jest i wojsko, i policja, i straż pożarna. I to jest moim zdaniem ten kierunek, gdzie nasza młodzież powinna, w którym kierunku nasza młodzież powinna podążać.
Pozostaną ślady dawnych dni i wszystkie maki na Monte Cassino czerwieńsze będą, bo z Polski wzrosną krwi.
Majcie Państwo piękne, waleczne serca, bo ta szkoła, znamy tą historię, ona walczyła o swoje przetrwanie i w tej budynku i w tej szkole przetrwał ten duch pięknych, walecznych serc. Wy, zakładając codziennie mundur, czy to wojska, czy policji, czy straży pożarnej, macie w sobie tego ducha do walki. Do walki o wolną ojczyznę, do walki o przetrwanie, do walki o to, żebyśmy my wszyscy pamiętali o tym, że dzięki tym mundurom czujemy się bezpieczni.
105 lat niepodległości to jest ważna rocznica, nie tylko tutaj dla młodzieży, ale też dla nas jest to chwila refleksji. Faktycznie ta wolność nie jest nam dana na zawsze. Ale myślę, że jak mamy taką młodzież, myślę, że jak również tutaj wszyscy się zorganizowaliśmy, przyjechaliśmy, nie mamy się czego obawiać.
Przeminą, pozostaną ślady dawnych dni i wszystkie maki na Monte Cassino czerwieńsze będą, bo z Polski wzrosną krwi. Czy widzisz ten rząd białych krzyży? Tu Polak z honorem brał ślub. Idź naprzód, im dalej, im wyżej, tym więcej ich znajdziesz u stóp. Ta ziemia do Polski należy, choć Polska daleko jest stąd, bo wolność Krzyżami się mierzy, historia ten jeden ma błąd. Czerwone maki na Monte Cassino, zamiast rosy piły polską krew. Po tych makach szedł żołnierz i ginął, lecz od śmierci silniejszy był gniew. Przejdą lata i wieki przeminą, pozostaną ślady dawnych dni i wszystkie maki na Monte Cassino czerwieńsze będą, bo z polskiej wzrosną krwi.
Jesteśmy komputową chorągwią Stefana Czarnieckiego. Jesteśmy grupą rekonstrukcji historycznej. Odtwarzamy wojskowość, rzeczywistość XVII-wieczną. To, co się działo w XVII wieku, a wiek ten był przebogaty w wydarzenia, zwłaszcza wojenne.
Ilość złożonych prac oraz ich poziom pokazuje, że duch patriotyzmu i chęć poszerzenia wiedzy historycznej naszego narodu wśród młodzieży jest bardzo wysoki. Serdecznie dziękujemy uczestnikom za poświęcony czas oraz wysiłek włożony w przygotowanie prac. Serdeczne podziękowania nauczycielom za motywację i wysiłek włożony w wychowanie młodzieży.
Na cześć jej ekscelencji pani Anny Anders, moździerz wibratorem pali. Ogień!